Witajcie ponownie, Marlo Camp, tym razem Boxer L4H2. Zobaczcie, jaką wersję tym razem chłopaki zrobili zabudowy, kolorystyki i tak dalej. Wita nas stopień. Podświetlenie tego stopnia, oczywiście na zewnątrz jest markiza. W środku dwa obrotowe fotele, oba na pneumatach, bardzo wygodne, przestronne, oba z podłokietnikami, także tutaj naprawdę fajnie możemy posiedzieć. Rolety szyb tutaj mamy, które możemy szybciutko opuścić. Standardowo montujemy Dometica F300. Dodatkowo mamy panel sterowania, sterowania oświetleniem, sterowania pompą wody, sterowania lodówką. 230 w tym momencie jest wyłączone. Włączam w tym momencie przyciskiem 3-4 sekundy. We wszystkich gniazdkach mamy już prąd 230 V. Możemy grzać wodę tym oto boilerem, trumy, wyłącznik prądu do 12 V. Mamy tutaj, klient sobie zażyczył też telewizor. Dodatkowo tak szybciutko wam tylko pokażę drugi rząd siedzeń homologowanych z Isofixem. Wszystko tutaj już zalegalizowane, że tak powiem, pod samochód specjalny kempingowy. Mamy Dometica kuchenkę z dwoma palnikami. Jest i zlew z wylewką, także można korzystać z ciepłej i zimnej wody. W dalszej części lodóweczka 90 litrów z dużym zamrażalnikiem, który pomieści no tutaj dość sporo. W dalszej części webasto, ogrzewanie, lampki dotykowe, sterowanie oświetleniem, sterowanie tylnym oświetleniem, sterowanie oświetleniem w bagażniku, nagłośnienie JBL-a, dodatkowe gniazdka, pełno szuflad, pełno szafek i tak dalej. Łóżko około 165 na 185 albo nawet ciutkę większe. Tutaj też jeszcze gniazdko dodatkowe w łazience, szuflady, szafki, campervan uzbrojony, że tak powiem, już gotowy na wyjazd do odbioru przez klienta. Tutaj też nas wita jeszcze łazieneczka. Łazienka bardzo kompaktowa, z toaletą, wygodną toaletą, kasetową, z własną spłuczką. Jedna szafka, druga szafka. Mamy tutaj też umywalkę z kranem, mamy też możliwość brania prysznica przez wysuwaną wylewkę, lustro praktyczne. Korzystając z tej łazienki, nie wiem, do mycia zębów czy cokolwiek, możemy pochować pasty, pochować płyny właśnie do szafek, czy papier toaletowy. Wydaje mi się, że jak na campervana bardzo przestronna i wygodna łazienka.
Chciałem Wam tylko powiedzieć, że jeżeli marzycie o swoim domu na kółkach, zapraszamy do nas. Budowaliśmy już chyba przeszło 60 czy nawet już 70 kamperów, nie liczę wyjątkowych, gdzie klienci mówią, że to są samochody z duszą, więc jeżeli macie pomysł na swój samochód, zapraszamy, budujemy na każdej marce pojazdu. Czy to jest Sprinter, Crafter, Ducato, Boxer, Movano i Opel, Ford, co by nie było, zapraszamy do nas do kontaktu. Marlo Camp. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.